Halo, halo, siemaneczko, z tej strony Habisz, niesamowitym materiałem. Dla mojego widza za każdego zdobytego fraga daję aż 100 goldzisza, lecz jeśli zginie, odejmuje 50. Jak myślisz, ile zdobył, a ile stracił? Oglądaj do końca, osoba, która pierwsza poprawnie obliczy, ile golda dostał widz, zgarnia ode mnie serce w komentarzu. Zostaw łapkę do góry i zaczynamy. Słuchaj, ja gram petką, znaczy nie, w sumie Glockiem gram.
Ja też.
Okej, dobra. Co, wchodzimy na szybko czy na wolno?
Możemy na szybko spróbować od razu puszować.
Okej, zaskoczymy rywali.
Zobaczymy. Jest side.
O, proszę bardzo.
Super.
A, widzisz, fragensa zrobiłaś. Otwierającego.
Pierwszy jest.
W ogóle gramy na jakiś typów, sami sobie chyba logo robili.
Boże. Chyba nie kupiłam. <laughs> Rzeczywiście.
Ty, gdzieś tam blisko gra. I okno chyba.
Za side'em. Oj, za side'em pompą gra.
Dobra. Aj, karamba.
Ale dał.
Z tego spasa. Ten spas na tej mapie jest za mocny, nie? I to zdecydowanie.
To może my spróbujemy.
Ty, ale pomysła dałaś. Wchodzimy w pierwsze, czy nie?
Tak. Okno jest i side.
Mało ma. W tym sajdzie ma mało. Leży.
Super.
Leży z okno. Nice, brawo. Robi robotę, robi robotę. Natalka, wariacie.
Dobrze jest.
Ej, bez kitu, słuchaj. Ile masz już fragów? Bo tej cały czas ustawiałem na dwa palce mam. Dwa fragi, dobra, idziemy łeb w łeb.
Dwa fragi.
A to od kiedy tak dokładnie grasz standoffa?
Od czerwca, lipca.
Jest dobrze, a ile masz już godzin?
800? Nie wiem nawet, musiałabym sprawdzić, ale
Co jest grane?
jest za side'em.
Tyle godzin? Alda łeb, na blisko.
O nie, nie mogłam się obrócić. Źle, nie wiem, co ja zrobiłam. Ja nie wiem, o co mi chodzi.
<laughs> Nie wiem, co się dzieje. Ale bez kitu, masz tak dużo godzin.
<laughs>
Teraz tak sobie chciałem w głowie przeliczyć, ale nie mogłem tego przeliczyć. Czyli tak, od czerwca, tak?
No, około.
Okej, czyli około 6 miesięcy. Ty prawie 102, no tak, 140 godzin, 120, coś ten teges na miesiąc.
Białą mam.
Czyli 30 godzin na tydzień.
No tak wychodzi.
Ty. Ja mogę dać ci flesza, chcesz? A nie.
Oj, 99 dostał.
Dobra, nie chcesz.
Tamten 1 HP ma.
Tamten?
Tak.
O, siema.
Wcześniej do prawej było.
Nie, on tutaj gra.
Ale to kiedyś było.
O, siema.
O, jest.
On wychyli, bo nie ma psychy.
On taką bombę dostanie. On się nie spodziewa. Nice.
No proste. Inhuman reaction.
<laughs>
Kurczę. Ale ja w ogóle cię...
Chłop w szoku.
Ej, powiedziałaś jak Ewa Swoboda, nie?
No chłop w szoku.
No chłop w szoku.
<laughs>
Nie wiem, czy widziałaś ten urywek.
Widziałam.
A, no tak powiedziałaś trochę. A ten, w ogóle jesteś często na live'ach i w ogóle się zastanawiałem, czy to jakiś fake, czy jakiś chłopak się nazywa Natalia, czy to prawdziwa Natalia?
To prawdziwa, mnie się nie da podrobić.
Oczywiście, że tak. O kurde. Jest ten, okno. Okno i side.
Dobra.
Wiesz co?
Jest za side'em.
Aj, karamba lewo.
O nie! Ale zdupcyłam.
Ajajaj. Ale słuchaj, masz już 3 fragi. Jest dobrze.
No, ja widzę potencjał tej gry.
Szansa jest spora. Znaczy, pomimo tego, że gramy w Tero i oczywiście no zawsze może się odwrócić kota ogonem, to jest okej. Jest ten okno. Ej, dasz mi busa na okno?
Wiesz co, ja... Tak.
Czekaj, sobie podejdę. Ej, ty tutaj jest. Chłop. Ej, weź mu zasadź bombę, bo tutaj na blisko jest. Ja patrzę do prawej.
Aj! Tamten dostał.
Chłop już skakuje.
Tamten dostał.
Dobra, niestety nie dostał.
Ale robisz to.
Dobra, lecę. Pa. Ten frag leci na twoje konto, jak zdobędę.
Go Habi.
Go, go. <laughs> A, chciałem na tapa, nie no.
Ajdź. <laughs>
Ale dobra. Słuchaj, teraz przynajmniej jest presja, żebyśmy odrobili, tak? No, nie byłoby nawet co tutaj robić.
Nie ma emocji z gry.
No właśnie, a najważniejsze w standoffie to radość, a radość to też jest emocja chyba. Chyba.
Tak.
O, super, dobra, mamy to. Ktoś potwierdził tą informację.
Dobra.
Jest dobrze.
<laughs> Lecimy.
O panie, zostałem na jeden łeb.
Lecimy, nie śpimy.
Szorcik. Aj, karamba. Tam jest jeden typ na szorcie, wiesz?
Widziałam.
I odnoga. Flash, night.
Dostał. Dwóch jest, dwóch. Jeden dostał dużo.
To weź się cofnij może.
Chyba tak mi się wydaje.
Nice.
Śpi.
Aj, jest do lewa. On ma 30. Zaraz mnie wyprzedzisz, dawaj. Do lewej jest.
Czy on przeszedł?
Nie, w lewo.
Nie.
Brawo!
Nice. 4 HP.
Nie no. Nie no, kurna, Natalka Kerry. A na ile grasz palców w ogóle?
Na 4.
O panie, jak widzicie, to jest do tych wszystkich widzów, którzy siedzą w brązie i mówią, że grają na dwa palce. Warto zagrać na cztery, zacząć grać na cztery.
Tak, polecam, nudziarka.
A w ogóle ostatnio mówiłaś, że po tym odcinku z dziewczynami ktoś się do Loś zaprosił i chciał od ciebie... Co chciał od ciebie w ogóle, bo nie pamiętam.
O Jezu, ja nie pamiętam, ale wiesz, ile ja wiadomości dostaję? Nawet, oj, palę się. Dzisiaj do mnie ktoś pisał.
Serio?
Tak.
Brawo. Najsik.
Pisał do mnie chłopak jakiś, czy zagram z nim. Powiedziałam, że nie gram z randomami.
No w sumie no racja, no, random to jest taka przypadkowa osoba, jakby ktoś tam nie wiedział, to nie jest żadne wyzwisko, moi drodzy, więc tak jakby losowymi ludźmi się nie gra zazwyczaj. No ja też staram się nie grać z losowymi ludźmi, tylko grać z ekipą, tak? Każdy ma jakąś tam swoją ekipę. O panie, szorcik. Wiesz co?
Ja tu jedną osobę słyszę. Coś tu jest więcej, wiesz?
Ja pójdę patrzeć mida.
Aj, ale mi wyszedł.
Jeden czy dwóch tam jest?
Jeden, jeden ciągle chodzi.
Dwóch.
Już tak.
O panie, ale farcik.
Ale dał.
No. Mam pomysł. Nie dostanie biała.
O, super. Go.
Nawet nie wiem, na jakie rangi gramy, bo Natalia ma silvera, więc tak jakby pewnie nie dobrała jakichś wysokich rang. Ale jak wbijają...
Nie wiem, ja opróczuję.
Okej, dobra, bo ja w ogóle usłyszałem jakieś niepolskie słowo. Ja sobie myślę, nie, no dziewczyna gada do mnie po chińsku.
<laughs>
Chłopaki tam siedzą. Dawaj, lecisz tam, kurczę, na fragi, to twój odcinek, dawaj.
Ale no właśnie, no tak.
Leć.
Oj, oj, oj.
<laughs>
I po co mi to było? <laughs> Jeden do lewej był.
O nie!
Co to było?
Nie wiem. Chciałem na tapa. O, mam pomysł. Mam flesza? Nie mam.
<laughs> A masz 7.
Damy radę. Dobranoc.
Aj, karamba.
Dobrze było.
No, wiesz, pomysł był dobry, ale wykończenie tego wszystkiego to tak już średnio.
<laughs>
Ej, wiesz co? Nie masz psychy zrobić fraga za wupy.
Nie stać mnie, a i nie mam psychy.
Trzymaj. Trzymaj. Zrób.
Ja ci ten masz spadł.
Słuchaj, jak zrobisz tego fraga, masz plus 50% za fraga.
Ale ja nie mam psychy, bo
Nice.
ja nie wiem, gdzie oni są.
Do prawej i short.
Au, nie mam psychy.
Dobra. Słuchaj, wezmę ci AWP, jeszcze raz spróbujesz, dobra?
<laughs> Dobra.
Elegancko. Dobra, trzymaj AWP, a ja tak...
Kupić ci coś?
A masz hajs na AWP?
Nie, nie mam.
Dobra, to sobie kupię M40. M4... O, ja sobie na Digla na tapy zagram. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Mam nadzieję, że dobrze. Szorcik. Paki jakie? Palaki znają w ogóle.
Jest.
Nice! Brawo!
Udało się.
Ej, plecy, plecy. Od mida, dawaj go. Jest twój.
O kurde, tu aż. Myślałam, że wchodzi dopiero. To starczy tej AWP.
Dobra, ja dalej sobie zagram Diglem, a później... A, w sumie dobra. Możemy już to wygrać, żeby się nie męczyć i oponentów.
Mm.
Żeby im, że wiesz, żeby im nie dawać nadziei.
<laughs>
Później gorzej jest. Szorcik. Oj. No dobra. Tam jest dwóch. Do prawej i shorta masz.
Robert Lewandowski to kurwa koks, to największy Polak.
Ej, masz jakiegoś flesza? Masz flesza? Kup flesza może.
Mam.
To rzuciłabyś mi flesza...
Chcesz go?
Tak, nie, to rzuciłabyś mi flesza tak w górę, tam, o tam w górę, o tam, o.
Dobra, dobra, no.
To rzuć teraz.
A ja nie to rzuciłam. Nie no, ja jestem takim botem. Ja nie wiem.
Szczerość to podstawa, pamiętajcie widzowie.
<laughs>
Jest odnoga. Jeden. Oj.
Aj. 16 dostał, jeżeli to ci coś da.
Może.
Super.
Aj, karamba.
Aj, a dobrze było.
No dobrze było, słuchaj. Zrobiłaś aż...
Chyba i tak dużo mu dałeś.